Steam Festival Next 5 dem w 3 minuty. Lecimy. Be My Horde, czyli gra od naszych. Rogalik akcji, odwrócony bullet hell. Ten sam gatunek, który prezentuje sobą na przykład Vampire Survivors. Tyle tylko, że w odróżnieniu od niego tutaj zamiast walczyć z hordą wrogów za pomocą gradu pocisków, walczymy z nimi za pomocą własnej hordy nieumarłych, których wskrzeszamy z poległych wrogów. Gdy mogliśmy grać tylko przez 10 minut i mieć następne 3 ulepszenia, ale wiecie, to gra od naszych, więc spokojnie 12 na 11. Lightyear Frontier, czyli gra, którą należałoby zaliczyć do gatunku symulatorów farm. Z tą różnicą, że tu do dyspozycji mamy wielkiego mecha, który pomaga nam w zbieraniu surowców i rozbudowaniu placówki. Placówki, która pomóc ma nam w ocaleniu planety, oczyszczaniu jej z plugastwa, a także karmieniu zwierzątek. To urocza i rekreacyjna gra, która ma mieć sieciową kooperację. Omega Crafter, czyli survival w otwartym świecie, który mi osobiście na pierwszy myśl przywiódł Valheim. No, może dlatego, że ma bardzo podobny system żywności, która nie jest wymagana do przeżycia, ale daje nam określone bonusy. W przeciwieństwie jednak do Valheim, w tej grze, oprócz tego, że jest urocza do bólu, mamy także elementy automatyzacji, dlatego że naszego robokolegę, którego potem możemy wyprodukować więcej, możemy zaprogramować, by wykonywał określone czynności, w ten sposób ułatwiając nam życie. Oprócz tego, wiadomo, crafting, zbieractwo, walka. To wszystko w otwartym świecie, którą możemy grać razem z kumplami. Shapez 2, czyli kontynuacja gry, która była już na kanale. Więcej i lepiej tego samego. Czysta automatyzacja. Wydobywujemy określone kształty, a potem przerabiamy je w zależności od zapotrzebowania, jaką akurat mamy misję. To jest gra, która jest oparta na automatyzacji bez niczego innego. Nie zbieramy surowców, nie zapełniamy magazynu, nie walczymy z przeciwnikami. Tylko i wyłącznie automatyzujemy. Gra jakby sugeruje nam, że nie powinniśmy czekać, aż zrealizujemy zamówienie, tylko budować więcej linii produkcyjnych, żeby zrealizować je szybciej. Rusty's Retirement, czyli właściwie gra, którą się nie gra. To jest gra towarzysząca, która odpalona jest jakby w tle, albo można powiedzieć, że jest nakładką gry. To jest gra o prowadzeniu farmy. Spokojnie nasza postać zbiera, podlewa, uprawia warzywa. My dokładamy kolejne grządki, sadzimy nowe warzywa, ustawiamy roboty, które automatyzują do pewnego stopnia pracę i to wszystko w przerwach między na przykład graniem w inną grę, pracą albo rozrywką.